Dobra. Dobra, to dla telewizji jeszcze raz. Dzień dobry, witam wszystkich. E, powiem dzisiaj kilka słów o tym, co nas niewoli, do czego zmierzamy. Powiem też tylko kilka słów na temat, w jaki sposób i kto nam to robi. Bo według sztuki Sun Tzu, takiego generała sprzed kilku tysięcy lat chińskiego, nie można wygrać żadnej potyczki, żadnej wojny, żadnego konfliktu, jak się nie wie, z kim się walczy i nie zna się wszystkich jego metod. To jest zasadnicze. I słuchajcie, to czego się obawiacie, czyli ten nasz tutaj nierząd, nasi pracownicy, którym płacimy co miesiąc, oni nie są tymi, z którymi mamy walczyć. Nie są tymi, możecie ich zignorować. Oni nic na to nie poradzą. Ja do nich mówię też. Hello, słuchajcie mnie. <laughs> Panowie oficerowie tam prowadzący i pomniejsi, do was mówię. Oni nic nie mogą zrobić wam. Nic. Przypuśćmy, że wygrałeś przetarg na budowę autostrady i masz podwykonawcę. Ten podwykonawca ma podwykonawcę, a podwykonawca ma podwykonawcę i podwykonawca podwykonawcy podwykonawcy ma jeszcze jednego podwykonawcę. Więc jeżeli macie problem, to nie możecie go rozwiązać z tym, z którym macie kontrakt, bo on ma też swojego kontrahenta i też ma związane ręce. I tamten kolejny też. Więc jak macie problem, a jesteście na końcu tym podwykonawcą, który rzeczywiście to swoimi rękoma wykonuje, swoimi maszynami, to musicie iść od razu do tego głównego i tam załatwicie naprawdę problem. Nie rozmawia się z podwykonawcą, podwykonawcy, podwykonawcy. Rozmawia się z głównym. Tym, który wygrał przetarg i nie miał maszyn. Oni wszyscy pozostali są tylko podłączeni do tego tortu, żeby odgryźć kawałek. Ale oni nic wam nie załatwią. Na tej zasadzie Polska nie jest korporacją, która wygrała przetarg na tworzenie innych korporacji. My jesteśmy korporacją stworzoną przez innych na zasadzie franczyzy, a ten główny podwykonawca, a nawet nie, wyko- nie podwykonawca, tylko wykonawca główny, jego kierownica jest w Watykanie. Jego kierownica jest w Watykanie. I musicie zrozumieć, że z podwykonawcą, podwykonawcy, podwykonawcy się niczego nie załatwi. My mamy, my mamy wszyscy problem z tym głównym, z Watykanem, a nimi trzęsą Towarzystwo Jezusowe. Jezuici.
Od kilkuset lat. Niezmiennie i niepodzielnie. Posiadają wszystkie pieniądze świata, nieokreśloną, niczym nieograniczoną, swobodną władzę. Potrafili sto dziewięćdziesiąt krajów na świecie od tak zapowiedzieć, że już nie będzie nigdy taki sam świat i robią to. I robią to. Robią co chcą. Nikt się im nie przeciwstawił. Nigdy. Nie było takiej siły, ani takiej wiedzy. Ale Arian ułożył puzzle i już się mleko wylało. I już przegrali. Jeszcze o tym nie wiedzą. Wy im to musicie zakomunikować. Wy, my, wszyscy. Taki czas jest bliski, kiedy wystawimy rachunek za tysiąc sto lat zniewolenia nas, przelewania w tą ziemię naszej krwi. Oni to robią od tysiąca lat. Przyszli tutaj z taką księgą i z mieczem. I ogniem, i mieczem. I przy, pom- przy pomocy tej książ- książki zaczęli nas nawracać na tą religię. Później wprowadzili jeszcze inną krzywą bajkę, demokrację. I tą demokracją do dzisiaj was zniewalają. Nas. Wszystkich zniewalają. I cały świat. Jak sobie wygooglujecie, demokracja ma trzydzieści osiem albo więcej odmian różnych. Tak, żeby wszystkie nacje do niej pasowały. Nie ma czegoś takiego. Nigdy nie było. To jest krzywa bajka. Kolejna po chrześcijaństwie. Oni wtedy, jak tu przyszli, tysiąc lat temu, mieli tą księgę, a myśmy mieli ziemię. Dzisiaj połowa ziemi rolnej w tym kraju należy do nich. A my mamy tą księgę. Ta księga okazała się plagiatem.